Elo, elo, trzy dwa zero, kochani, witam Was bardzo serdecznie, ja i mój siniak. <laughs> Dzisiaj jest już wieczór, ale nagrywam do Was wstęp, żeby Wam powiedzieć, co będzie w dzisiejszym vlogu. W dzisiejszym vlogu powiem Wam, e, ile będzie kosztowała naprawa mojego samochodu, e, oraz wspomnę, ile nas kosztował cały maj, e, bo było znowu pytanie o koszty. Ja wiem, że miałam na naszym kanale to wcześniej, już nawet dwa razy. Są to nadal w miarę aktualne filmiki. Wiadomo, inflacja troszeczkę to zmienia, ale postanowiłam po prostu Wam powiedzieć nasze koszty życia, jeżeli chodzi o miesiąc maj. Zapraszam na kolejny vlog. Chodź z nami do Funlandii na urodziny Pawełka. Dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, tydzień temu miałam wypadek na osiedlu. Facet we mnie uderzył, jak wyjeżdżał z podjazdu. W każdym razie nie zdążyłam zamieścić w ogóle niczego z urodzinek Pawełka, więc chciałam Wam tutaj pokazać, jak celebrowaliśmy jego siódme urodziny w Funlandii w Palatine.
Ready for war?
<laughs> Oh my gosh. E, zobaczcie, jak się dzieci fajnie bawią. I powiem Wam, że to jest bardzo fajne miejsce tutaj do dzieciaków młodszych, starszych. E, Pawełek właśnie ma tu urodziny, siedem lat, kończy i powiem Wam, że wszyscy, nawet jego koledzy, troszkę starsi, fajnie się bawią. Okay, happy birthday, Paul. And, uh, poczekaj, zrób jakieś zdjęcie.
I wanna eat something.
Cia, cia.
Cut my name out. In the cafeteria.
Ball.
Cut my name off. I want my name. I want my name.
Przyjechali po samochód. Zobaczcie. Tutaj, o, będzie teraz tołował. Wciągał, bo jak widzicie ten, ten narożnik tutaj, no jak już widzieliście na wcześniejszych wideo, jest nie ten, jest uszkodzony. A moje kwiatki się rozrosły, widzę, bardzo ładnie. Ojejku, co się z nimi stanie, jak pojedziemy do Yellowstone, to ja nie wiem, proszę Państwa, kto je będzie podlewał. Drugie też ładnie. A już się wciągnął. Wciąga, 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 tylko niech dobrze <laughs> przyczepi, żeby teraz tył nie spadł. Ja się zawsze boję, jak jeżdżą na tych lawetach te samochody. Powiem wam, jakiś dziwny był ten gościu. Ani hi, ani bye. No, ani papierów do podpisania, ani nic, tylko wziął samochód, pojechał. Jeszcze drzwi mam, okna mam otwarte, mam nadzieję, że nie zacznie padać. Znaczy, bo on otworzył. No i jedzie do naprawy samochodzik. Zobaczymy, kiedy będzie to wszystko zrobione. Kolejny dzień my na basenie. Ładna pogoda, trzeba wykorzystać. Wzięliśmy kolegę Pawełka, żeby się razem pobawili.
You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Moi drodzy, dzisiaj na basenie, tak jak widzicie, bardzo mało osób, ponieważ, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, e, ponieważ e, na po-, e, z rana było tak dosyć chłodno, e, no i dopiero tak się zrobiło ciepło, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i w sumie bezwietrznie, teraz akurat zawiało, ale w sumie ogólnie bezwietrznie, że jest bardzo fajnie, cieplutko. No i może tak to troszeczkę zniechęciło niektórych. W każdym razie jutro, e, jutro ma być gorąco, więc postanowiłam tutaj przyjść z chłopakami. Biorę też sąsiada, tak myślałam po mojej pracy trochę wcześniej, tak po lunchu, jakoś czternasta trzydzieści, piętnasta. Mam nadzieję, że nie ściąga muzyki tutaj stąd, żeby <laughs> mi nie dać praw autorskich. Także dużo będę miała tu dla Was wideo stąd, e, w to lato, e, no bo, no bo zawsze tutaj staramy się korzystać z naszego basenu. W tym roku nawet nam otworzyli sklepik, jest czynny, fakt, że tylko parę dni, środa, piątek, sobota, niedziela, ale jest, zawsze można sobie kupić pizzę. E, jak się zapomni jakiegoś snaka, to można kupić. Ja zapomniałam czapeczki, słuchajcie, i no a okularów nosić nie mogę. Jeszcze dzisiaj Wam powiem, bo pytaliście się ostatnio, jedna osoba napisała, mówi: Kasia, jakie są te koszty życia? Chcę Wam powiedzieć jakieś takie, e, wyznaczniki, ile przynajmniej, e, my wydajemy. Oczywiście w każdym stanie, w każdym, um, nawet i w Chicago, na przykład w downtown, a na przedmieściach są inne ceny. To jest takie po prostu, e, oszacowane. No i co jeszcze? No, e, właśnie miałam, e, e, udzielałam wywiadu Karolinie z Onetu. No była tutaj na paradę trzeciego maja, była tutaj, e, w Chicago. Gościłam ją u nas w domu, zabrałam ją na pizzę, deep dish, także możecie sobie zobaczyć, artykuł jest na Onecie. I tam właśnie ona również zapytała mi się o koszta, e, koszta życia średnie w Chicago, e, ile bym powiedziała, e, ile to jest. Także możecie sobie zajrzeć też do artykułu, co ja jej tam powiedziałam. A tutaj, e, na, na potrzeby właśnie tego vloga, e, wzięłam i, e, sprawdziłam nasze, nasze wydatki za miesiąc maj, czyli takie naprawdę bieżące.
E, wzięłam cały miesiąc, pokażę Wam, ile mniej więcej w miesiącu wydaliśmy, na co, ile na samochody, ile na mortgage, czyli spłatę kredytu, ile na jedzenie, ubezpieczenie, jakieś inne rzeczy. Także ubezpieczenie będę musiała to Wam, wiecie, tak podliczyć, bo my generalnie za dom ubezpieczenie, e, tak samo e, ubezpieczenie na samochody płacimy dwa razy w roku, dom raz w roku. Można to rozbić sobie na dwanaście miesięcy, my tego nie robimy, płacimy od razu, tam są jakieś małe procenty, jeżeli by się robiło to miesięcznie. Także wiadomo, to są takie koszta, że się mówi, a to raz w roku płacimy, ale później dolar do dolara, dolar do dolara i się zbiera. Także jakby tak koszty domu po prostu to przedzielić na dwanaście miesięcy, no to dom, samochód, więc są to ważne koszta, trzeba o nich wspomnieć. No i po prostu jakieś tam rachunki za wodę, za gaz. Także wspomnę o tym, bo jeszcze raz ktoś mówił, niech powiem, jak to teraz z tą inflacją u nas to wygląda i jak my sobie radzimy, jak my na to tutaj patrzymy, jak się zaopatrujemy. Dobra, ja biorę chłopaków, bo byliśmy tutaj już dwie godziny. Um, pojadę do domu, zrobimy obiad. Mamy, jak to nazywamy, ciemne mięsko, surówka, ziemniaki. No i, no i tak dzień zminął. Jest już prawie wpół do siódmej. My spotkaliśmy kolegę Pawełka i się z nami <laughs> zabrał i robi z nami zakupy, bo powiedział, że nie ma co robić. Preston, where is that, um, whatchamacallit, where's that mac and cheese? Which aisle? Do you remember?
It's, I think it's this aisle.
This aisle? Okay, let's see.
Um, no, the next one.
The next one? Okay. Mówi, że dobry mac and cheese jest jakiś. Wszystko niezdrowe. Cocoa Puffs. Wzięliśmy mac and cheese, ten, ten Annie. Tak. Um, Paul, let's get some snacks here. You don't have to be shown. You want this one?
T T. No.
Pirate's Booty?
I, yeah, Pirate's Booty. I'm actually on YouTube already, so.
Okay, listen. You just smack that.
The whole booty made yellow. Oh.
Okay, let's get the milk.
When I, when I was buying this, I was in
Nawet nie wiem, czy się zabierzemy z wszystkim.
We do the same thing.
Bo chyba nie udźwignę na pieszo.
Spożywcze plus wyjście do restauracji.
Ci się wygłupiają.
Już się nie mogę doczekać, jak polecimy do Polski. Będą młode pyreczki mm, z koperkiem. W Polsce te ziemniaki zupełnie inaczej smakują. Tu jeszcze żółte też są w miarę. No, ale, ale nieźle. A ja, proszę Państwa, na szybko zrobiłam pyry z gzikiem. Do sour creama dodałam soli, pieprzu i właśnie tą cebulkę całą. Szczypiorek, czy jak zwał, tak zwał. No i zrobiłam sobie ala gzik. <laughs> No, taki troszkę oszukany. No i sobie podjadam na plastikowym, papierowym znaczy się, talerzyku pyry z gzikiem. Taką miałam ochotę. Jeszcze jajko by się do tego przydało. Mamy jajek pełno, ale już mi się dzisiaj wieczorem nie chce robić. Tu robię zakupiony mac and cheese, a tu mamy to brązowe mięsko. No ale nie chce mi się mięsiwa. A mogłabym sobie przecież do tego dojeść. Jednak skroję trochę więcej tego <clears throat> szczypiorku. No sobie pomyślałam, że jutro do jajek jakąś jajecznicę czy coś z rana zrobię. Wtedy zawsze będę miała trochę więcej, no nie? Nie będę od nowa kroić. A Pawełek tam się bawi z tym kolegą. Mój tak powiedziałam, bo jest prawie... Uuu, już po dwudziestej jest, tak. Nie wiem, czy widzicie tutaj. No, powiedziałam mu, że trzeba przecież przyjść zjeść taki późny obiad. Bo jak byliśmy na basenie. No to później jeszcze nie chciał, bo hot dogi zjedli takie porządne, duże um, na lunch, więc nie był jeszcze głodny. Z kolegą popcorn na, e, na basenie. No i zobaczcie, już się zrobiła która godzina, no nie? Tym razem troszeczkę inaczej, mniej więcej jakie mamy koszta w miesiącu. Nie będę Wam tu po kolei czytała, w każdym razie ponad dwa tysiące wyszło na zakupy, czterysta dolarów na naprawy samochodowe, tysiąc trzysta na takie jeszcze e, sklepy typu warehouse właśnie, jak Sam's Club, Walmart. Mortgage, czyli kredyt za dom dwa tysiące trzysta. E, Ja słuchajcie, no nie mam z tym jakichś tam problemów e, o tym mówić. E, ogólnie jeszcze internet e, z innej puli e, płacimy. Em, tam nie wiem, może gdzieś się przewijał właśnie, tylko nie zauważyłam. W każdym razie internet, e, telefon, e, co jeszcze? E, spłaty samochodów oczywiście też, em, które żeśmy ostatnio kupili. Em, no i co? No, nam to razem tak wychodzi bez żadnych dodatkowych jakichś tam wyjazdów, e, około sześć tysięcy dolarów na miesiąc. Musicie patrzeć, że to nie jest w sumie ani dużo, ani mało. Nas jest pięcioro. Gdy mówiłam Karolinie, udzielałam jej wywiadu i ona się właśnie pytała mniej więcej ile na jedną osobę, no to mieszkanie możecie wynająć od dziewięciuset do dwóch tysięcy dolarów, zależy gdzie. W dobrej dzielnicy, mm, na przykład jeden pokój czy dwie sypialnie, tysiąc pięćset powinno Wam w, w dzielnicy, gdzie jest, y, dobra dzielnica, też za takie pieniążki wy-, wynająć, więc tak na jedną osobę to myślę, że trzeba mieć minimalnie trzy tysiące dolarów, y, żeby no, mm, po prostu przez miesiąc czasu przeżyć. No my sześć, siedem zależy, no to jest na pięć osób, to też nie jest źle. Mm, Dawida samochód spłacamy, mój to wrzucam tak, bo chcę jak najszybciej to spłacić, więc sobie z oszczędności po prostu więcej nadpłacam, no ale niemniej jednak, no takie są koszta. Yy, mamy osobną jeszcze pulę pieniędzy, którą odkłada James z pracy. Ja swego czasu ubezpieczenie <laughs> przez siedemnaście lat, e, płaciłam, teraz na pół etatu nie płacę.
E, nie płacę, my jesteśmy na jego ubezpieczeniu, no i po prostu on sobie z czeka, e, z wypłaty z pracy odejmuje, e, już tak właśnie, żeby było na czarną godzinę te deductible, czy te inne, e, rzeczy, gdyby trzeba było iść do, e, szpitala i zapłacić jakiś większy rachunek. Więc tam chyba dwa razy w miesiącu odciągają mu tam trzysta dolarów, no to się tam troszkę uzbiera i z tego płacimy różne, y, rachunki medyczne, wizyty u lekarza, więc to już nie idzie tak jakby dodatkowo, tylko to idzie z, na, y, z Jamesa, to tak zwane H S A, Health Savings Account, y, z pracy. Więc po prostu sobie te pieniążki tak jakby wstrzymujemy. Na przykład trzeba będzie jechać na pogotowie, no i wtedy rachunek wynosi tam dwa czy trzy tysiące, no to wtedy będzie łatwiej to zapłacić. Możecie sobie rachunki medyczne też rozbić jeszcze na raty, ale no to ja mówię, co jest więcej, jest wiele takich różnych czynników. Ja myślę, że trzy tysiące to minimalnie trzeba mieć, podsumowując, y, żeby po prostu na, na jedną, dwie osoby, żeby, mm, no tutaj to jakoś wszystko ogarnąć. Ja myślę, że to jest bardzo porównywalne do Polski, bo teraz koszta życia w Polsce też są wysokie, ludzie zarabiają o wiele więcej.
No, zarabiają więcej, ale też koszt życia jest droższy i no, ale wszystkich na wszystko stać w Polsce, tak jakoś na to patrzę. No, już nie jest to, że kiedyś ludzie zarabiali po parę tysięcy, wiadomo. Niektórzy zarabiają po cztery tysiące czy tam pięć tysięcy, ale są i tacy, którzy zarabiają po dziesięć, dwanaście, więc to jest porównywalna wypłata tutaj do, do wypłaty w Stanach, tak? No, takiej średniej.
Dobra, ja będę szła już spać. Nie wiem, czy jeszcze coś będę nagrywać do Was. Tu mam moje plastikowe, <laughs> co muszę przez trzy miesiące nosić. Ładnie to sobie zawsze wazelinką zrobię i powiem Wam, że to jeszcze Wam bardziej rozszerza te dziurki w nosie, więc to, to fajnie, fajnie się oddycha przez to. No, tylko trzeba uważać, jak się psika, bo to później leci. <laughs> Wszędzie, nie wiadomo, gdzie to w łóżku tego szukać. No, na razie dobranoc. No i co, proszę Państwa? Miałam kończyć vloga i zdałam sobie sprawę. Już jest oczywiście następny dzień. A, muszę sobie to moją siniaczkę tutaj zrobić. Zdałam sobie sprawę, że w ogóle Wam nie powiedziałam nic na temat samochodu. Co się stało z tym samochodem moim i czy jest w naprawie.
Otóż tak, samochód jest w naprawie, dopiero go wzięli po tygodniu, a to dlatego, że mm, ja patrzyłam na różne opcje. Na podstawie moich zdjęć i wideo wysłanych oszacowali, że szkód jest tylko na trzy tysiące czterysta dolarów. Wiecie, ja się na samochodach nie znam, ale mi się to wydawało mało, znając koszty robocizny tutaj, więc, e, no po prostu nie przyjęłam tego, a nie wiedziałam, że ja mogę z nimi negocjować. No więc po prostu poszłam z kompanią, y, którą oni tam mają w swojej sieci, tak jakby mówię, nie będę szukać swojego mechanika, nie będę jakoś tam, wiecie, kombinować, niech oni naprawią, wszystko będzie ok, stołują, nie ma problemu. Słuchajcie, więc z trzy tysiące czterysta, którzy, y, co oni chcieli mi dać, okazuje się, że samochód wyjdzie naprawa sześć tysięcy osiemset dolarów. Czujecie? A cały samochód kosztował trzydzieści, chyba dziewięć tysięcy. Myślę, że gdybym zabrała w parę innych miejsc, ale już mi się po prostu nie chce tego robić, niech zapłacą, nic, wszystko będzie ok. No i w związku z tym w ogóle nasze ubezpieczenie nie pokrywa tylko jego, dlatego że y, jednak była jego wina. Po trzech dniach oni to mm, wszystko przeanalizowali, raport policjanta, no i się okazało, że wina należała do niego i po prostu jego ubezpieczenie wszystko pokryje. Pokrywa mi tymczasowy samochód, który mam na tydzień. No i będą go robili jakoś, czekają na, za częściami, będą go robili jakoś dziesięć dni. Ja mam nadzieję, że troszkę szybciej, bo my jedziemy na wakacje, e, więc nas nie będzie dziewięć dni, więc fajnie, żeby, żeby to było zrobione jednak przed. E, co jeszcze chciałam powiedzieć ważną rzecz, że muszę zadzwonić do mojego ubezpieczenia, bo nie wiem, czy pamiętacie, czy w ogóle to mówiłam o tym, że gościu po prostu zadzwonił do naszego ubezpieczenia i powiedział, że ja go uderzyłam. No i po prostu otworzył tak zwaną claim. O, gdzie jest moja kawa? Jak on mi otworzył tak zwaną claim, poczekajcie. A propos, przypomniał mi się, ktoś powiedział, nie widzę jeszcze, co za głupota, co za... Zaczął mnie wyzywać od nie wiadomo kogo, żeby ktoś pił ze słomką. Ja piję ze słomką, bo tak już się przyzwyczaiłam, wprawdzie nie, yy, nie wybielam teraz zębów, ale często było tak, że jak się wybiela zęby, to lepiej właśnie pić przez słomkę, żeby żadne tam jakieś ciemne wino, czy soki, czy kawa nie farbowały zębów. To tak a propos na marginesie.
Teraz trochę innego kąta nagram. No, więc muszę zadzwonić do mojego ubezpieczenia, ponieważ yy, przez to, co on zrobił i powiedział, że to my, to mi ubezpieczenie yy, również skoczy do góry, tak mi się przynajmniej wydaje. No i trzeba będzie to po prostu odkręcać. Nie wiem, czy można, ale ja mojemu ubezpieczeniu, y, ubezpieczeniu dam znać, że y, on po prostu został uznany za winny. Bo powiem Wam szczerze, ja nie miałam takiego przypadku dawno, dawno. Już chyba z dziesięć lat jakiegoś nie miałam wypadku i powiem Wam, że ja się teraz właśnie zastanawiam, czy moje ubezpieczenie, przez to, że on otworzył tak zwaną claim, czy moje ubezpieczenie czasami, niezależnie od rezultatu, mu tego jego samochodu nie naprawia. No teoretycznie nie powinno, bo powinno się jedno ubezpieczenie z drugim komunikować, żeby wiedzieć, że jego ubezpieczenie powinno zapłacić i jego samochód, i mój samochód, ponieważ on był uznany za winny. Nie wiem, jeżeli y, znacie się na tym, mieliście ostatnio jakieś takie y, doświadczenia, bo ja właśnie nigdy nie wiem. Czasami jak jest wasza wina i tak wam, y, jak nawet nie jest wasza wina i tak wam ubezpieczenie idzie do góry, czasami nie. Więc nie wiem, od czego to zależy, może ktoś się lepiej na tym zna. E, dobra, ja wracam do pracy, kochani, teraz to już jest na pewno koniec vloga. Chciałam to po prostu e, dodać, żeby nie było, że mówiłam na początku, że o tym powiem, a później zapomniałam. Sorki, skleroza. E, tak więc, jeżeli macie jakieś pytanka, komentarze na temat właśnie tego ubezpieczenia, może ktoś pracuje, może ktoś się zna, może ktoś wie, e, także zostawcie to w komentarzu tutaj, subskrybujcie kanał, podawajcie dalej i dzięki bardzo za oglądanie. Bye!